Przygotowując dla Was karty, wpadła mi w oko jedna na spodzie i tę kartę sobie uczynimy takim przesłaniem ogólnym dla barana, lwa i strzelca. Pamiętajcie, że to taka karta z gwiazdką, powiedzmy. Możecie, może z Wami zarezonuje, może nie. Ja mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot. Spotykamy się z okazji nowiu. Nów jest w znaku wagi. Szczyt tego nowiu, czyli pełne zaciemnienie nieba, zero księżyca na niebie było wczoraj, jakoś po godzinie dwudziestej czasu polskiego, ale pamiętajcie, że ta energia nowiu może z nami być jeszcze przez dzień, dwa po nowiu. No i co robimy w nowiu? W nowiu się zastanawiamy, co można, jak można, z kim można, gdzie można, jakimi środkami można robić rzeczy różne, przedsięwzięcia, działania, działania związane z emocjami, decyzje przez najbliższy około miesiąc do kolejnego nowiu. No i ta karta, która jest dla Was wspólna, to dwójka monet. Dwójka monet nam mówi o potrzebie podjęcia wyboru i ociąganiu się z tym wyborem z jakiegoś powodu i potrzebą nieprzegapienia tego nadpływającego stateczku. Być może dla, do jakiegoś baranka, lwa albo strzelczyka przyjść jakaś okazja, ale postawi Was to przed jakimś wyborem w tym miesiącu. Pamiętajcie, no tak naprawdę to codziennie podejmujemy jakieś wybory. Możecie równie dobrze powiedzieć, Basia, no jakie wybory? No ale ktoś może na przykład dostać inną ofertę pracy w innym miejscu niż to. I wtedy wiadomo, że no nie będziesz pracować tu i tu, tylko musisz podjąć te, w końcu kiedyś, na koniec dnia tak zwane, te decyzje. No i uważaj, żeby nie przepuścić okazji i uważaj, żeby któraś z tych monet nie upadła. Czyli właściwy czas, właściwe proporcje, właściwe mm, rozsądne zastanowienie się, czy ta droga jest dla nas lepsza, czy ta. Dobra, dzięki. No to co, teraz barany. Dziewczyny, baranki i chłopaki, baranki. Co Wam ten nów w wadze, nie do wypowiedzenia to jest dla mnie, w wadze, we wadze, czyli w znaku powietrza, a wasz żywioł to ogień, więc no przeciwstawne. Powietrze może ogień jeszcze bardziej rozbuchać, prawda? Rozniecić. O, pierwsza karta, rozniecanie, a propos rozniecania buławy. <laughs> Wasz żywioł dla związków pierwsza karta wypadła. Jeszcze drugą dla związków sobie dobierzemy.
Baranki w związkach wypadła mimo tasowania ta mm, karta wyborów. No to jakieś wybory przy domu u baranków mogą być. Tutaj nie mówimy o jakichś, nie wiem, zmianach partnerów czy podmiankach. Nie mam kompletnie tego na myśli, bo mamy królową buław. Królowa buław to jest odnowa e, zmysłowości, no ogień w alkowie. Jak ktoś nie wie, co to alkowa, to niech sobie w Wikipedię wstuka. No, tu jest płomień. Nie będę więcej gadać. Jak tego nie ma, no to może wróci. I coś tutaj może będziecie decydować właśnie przy sprawach dotyczących domu lub też ktoś w swoich sprawach zawodowych, ty albo twój, twój partner, partnerka, no bo jak jedno w waszej relacji podejmuje ważną decyzję, to wiadomo, że na całą rodzinę czy też wasz związek będzie to rzutować, prawda, w przyszłości. Mogą być zmiany w tym miesiącu. To teraz baranki. Oho, muszę się napić. Trochę kawki. Bardzo lubię kawkę. Baranki pojedyncze albo baranki single, jak to woli być nazywane, albo baranki, które nie są w żadnej jakiejś jeszcze super stabilnej relacji, albo mają kogoś na oku. Co tam Wam ten nów w wadze może przynieść? Baranki. U. U. No to macie dwie wskazówki. Wskazówki do zadbania o siebie. Zadbania o siebie no, w taki sposób, że być może coś wymaga przemyślenia bardzo dogłębnego w tym nowiu. To jest taki stan medytacji, stan takiego wciśnięcia pauzy, zatrzymania się i przyjrzenia się, wejrzenia w głąb siebie. A tu w dziewiątce mieczy mamy z kolei napomnienie, żeby nie zostawiać jakichś problemów do momentu zaśnięcia, żeby znaleźć kogoś, z kim pogadać. Dla niektórych osób to może być potrzeba pójścia na jakąś psychoterapię, terapię. Może być jakaś praca z ciałem potrzebna, może jakieś ćwiczenia, może jakaś relaksacja, bo tutaj ktoś się za chwilę obudzi, bo ma coś nieprzepracowane. Czyli czyjeś ciało powie komuś przez sen: słuchaj stara, stary, masz tu niepozałatwiane tematy, i ten człowiek się od-, usiądzie na tym łóżku i wybudzi z jakiegoś trudnego snu. Też, żeby lepiej spać, dbajcie o temperatury, właściwie nie za ciepło, nie za zimno w sypialni. Niektórzy lubią zimno, niektórzy niezbyt. To nie może być tak, że na przykład o różnych porach się kładziemy spać. Staramy się więcej spać. Ja bym proponowała o godzinkę dłużej niż latem. Wtedy jest szansa, że ten organizm się zregeneruje. Tutaj jest potrzeba regeneracji, jakiegoś pomyślenia dogłębnie nad czymś, a nów jest świetnym czasem na właśnie takie bardziej rozkminkowe klimaty. No to co, jeszcze jedna karta wskazówki dla baranka.
Dla dziewczyny baranka i chłopaka baranka. No i jedna mi wypadła. Wow. Rycerz kielichów. Karta ofiarowywania kielicha miłości. To może być miłość ym, romantyczna, tak jak na tej karcie. Miłość pełna ognia. Tutaj do tych związkowców pewnie bardziej mówię, bo tutaj ogień nam wyszedł, nie? W tej Królowej Buław. Natomiast być może jakiś baranek, singielek też myśli o tym, żeby komuś ten kielich ofiarować. Więc tutaj mogą być jakieś rozkminki około emocjonalne, uczuciowe. I teraz pytanie do Was, czy ten kielich przyjmiecie, czy też ofiarujecie, bo to na koniec dnia jest zawsze decyzja obojga, nie? Do tanga trzeba dwojga. Ciekawe. Dziękuję bardzo, baranki, za uwagę. No to teraz lwy i lwice. Lwice i lwy. Drogie lwy i lwice. Czajnik mi pyknął, nie wiem czemu. Hmm. Drogie lwy i lwice. Lwy i lwice, które są w jakiejś relacji, już bardziej sformalizowanej, w stałym związku. Macie takie, wiecie, siadło. Siadło to się mówi? Rodzinne? Takie staropolskie słowo chciałam zaszpanować i nie pamiętam. Chodzi o to, że oczywiście macie takie swoje statko. Rodzina, dzieci, nie wiem, kot, pies, tego typu rzeczy. Oczywiście postaci, nie rzeczy. Lew, lwica. Co Wam ten nów w wadze może przynieść? W wadze powietrznej, czyli no trochę po przeciwstawnej stronie do ognia, prawda, powietrza. O, bardzo przyjemnie. Żadnych ostrych kształtów. Mamy tutaj przyjaźnienie się ze swoją osobą. Um, przyjacielskie klimaty. Mamy wspólne chwile z jakimiś dziećmi, waszymi albo dziećmi w rodzinie, albo poszukanie w sobie wewnętrznego dziecka na nowo. Mamy tutaj pielęgnowanie jakiegoś hobby. Mogą być jakieś prace, późne prace ogrodowe, w, jak macie jakąś działeczkę. Może być jakiś wyjazd w weekend za miasto, jeśli mieszkacie w mieście. Jest wszelkie sposoby, są tutaj wszelkie sposoby upraszczania swojego życia, żeby cieszyć się małymi radościami. No i cieszenie się uczuciem przyjaźni w swojej relacji i stabilne zarabianie pieniążków. Wow! Wiecie, wiele osób jak takie coś ma w życiu, to nie docenia. Powie, och, tu nie ma żadnych wzlotów, żadnych, wiecie, achów, nie ma tutaj niczego takiego w tych kartach. Ale każdy, kto takie coś ma i nigdy tego nie stracił, to niech docenia, nie? To tak bym powiedziała.
To były lwy związki. Teraz lwy, które są pojedyncze, albo mają kogoś na oku, albo takie lwy, które no, są same z jakiegoś powodu, bo albo takim jest dobrze po prostu, albo tak się po prostu życie składa na ten moment. Lwy i lwice. Co ten nów? O kurka, o kurka, <laughs> dobra. Ciekawe, bo był kielich miłości w, w rycerzu kielichów, a tu jest giermek kielichów. Giermek kielichów i as buław. No to tutaj są ochy i achy. U singli to tutaj za, za dużo nie mam do powiedzenia, poza tym, że no ogień jest, jest chęć robienia różnych rzeczy z inną osobą, bardzo przyjemnych, wspólnie, takich, że tutaj aż mamy no, płomień, tak, na tej buławie. Natomiast, że wióry lecą. Natomiast w giermku kielichów mamy taką tkliwość, serdeczność, uczuciowość, może uczucie zakochania. Może być z tego czegoś, z tego płomienia nawet i dziecko, więc tutaj albo wskazówka, albo przestroga, co kto woli usłyszeć, albo może i nie woli. A to może być kandydat albo kandydatka do relacji dla kogoś. Ale jeśli jesteście osobą, która w tej chwili w ogóle te romantyczne klimaty różne i ogniste nie są Wam w głowie, to może być też jakaś nowa idea, która wpada do tego kielicha. Bo ryba, symbol nowego życia, ale też coś, co jest jakimś natchnieniem, weną, pomysłem, in-, inicjacją czegoś. Coś takiego się może być może w, w okolicy nowi właśnie na początku miesiąca u Was. No coś takiego, na coś takiego ktoś może wpaść i ta ręka schwyci tę buławę i ona będzie chciała pójść i, wiecie, działać, robić rzeczy. Tylko zanim pójdzie, będzie działać, niech sobie to spokojnie wszystko kroczek po kroczku zaplanuje. Nie wiem, jak tam lubicie w punktach, mapa myśli, pójście do kogoś, kto się na tym zna, zanim się rzucimy, że tak powiem, z motyką na słońce, to żeby to, bo to jest jeszcze takie nieopierzone, nieokrzesane, takie bardzo początkowe. Ktoś może mieć fajny pomysł, nie wiem, czy na biznes, czy na swój rozwój zawodowy, w zależności od tego, czy jesteś na swoim, czy jesteś u kogoś. To tego typu energie mogą być u lwów. Jakaś inicjatywa. I jeszcze jedna karta wskazówki dla lwów.
U. Jest. No. No, to jeśli jest wśród nas jakiś lew albo lwica, który siedział y, i no, biadolił albo czuł się w jakimś takim, wiecie, a bo ja, ja nie dam rady, no to tutaj może to się już kończyć. Tu jest wyjście z jakiejś takiej emocji, yy, takie schwycenie tego i zamiast mówić ja nie dam rady, to powiedz ja nie dam rady, jak nie ja, to kto? I e, spokojnie, metodycznie, krok po kroku spróbuj to realizować. Jest wychodzenie z tego, wyjdź z tego, bo największą klatką dla nas bywa nasza własna głowa. Czasami są duże problemy i je trzeba przejść, trzeba te trudniejsze dni po prostu przeżyć, bo nikt tego za nas nie zrobi. Ale trzeba zobaczyć tę perspektywę i spróbować małymi kroczkami gdzieś z tego wychodzić. A najpierw ze swojej głowy, w której może być bałagan. Dzięki, lwy. No i strzelce nam na deser zostały. Strzelce, drogie strzelce, dziewczyny z łukami. Jedna mi dziewczyna kiedyś tak napisała. I chłopaki z łukami. Co tam dla Was ten nów w, w znaku wagi? Waga to powietrze, a wy ogień. Czy to powietrze podbije ten ogień wasz? No, u singli przed chwileczką lwów podbiło, podbiło. I też jakieś takie miłosne były u baranka wcześniej. Nie pamiętam, czy u związkowców, czy u singli. Ale zobaczmy, co u strzelczyków związków. Dwie mi wypadły, no to bierzemy. O! Była karta medytacji przed chwilą u lwa, to teraz mamy u strzelczyka. U strzelczyków związkowców zadbać o to, żeby nie przywlec żadnego gluta do domu. Przepraszam, że tak dosadnie, ale tu jakaś może być infekcja. Lub też, jeśli jesteś zdrowy, zdrowa jak koń i wszyscy domownicy, to jest potrzeba wyspania się, przemyślenia albo ewentualnie poszukania w swojej podświadomości przez sen jakiejś wskazówki, czyli coś do nas może przyjść we śnie, jakaś myśl, jakaś koncepcja, jakieś takie poczucie, że jakąś decyzję mamy podjąć lub też jej nie mamy podjąć, czyli takie trochę, wiecie, medytowanie w nowiu, tylko niekoniecznie za dnia, za dnia nie mamy czasu na takie rzeczy, mało znam osób, które w ogóle medytują, nie, sensu stricte, tylko gdzieś się wsłuchać w samą samego siebie, no i wyspać się porządnie, bo ta pora roku nie sprzyja, yy, sprzyja infekcjom, zwłaszcza dla osób, które śpią za mało, prawda? Łapiemy wtedy wirusy, bakterie szybciej. No a w giermku buław mamy Zaciekawienie swoją osobą, być może jakiś taki powrót, tylko w giermku to jest jeszcze nie rycerz, jeszcze nie król. To jest taki powrót jakby do takiego wcześniejszego etapu znajomości, czyli może te motylki znowu w brzuchu poczujecie, bo są też buławy, czyli wzrost namiętności w relacji, chęć robienia różnych rzeczy, spędzania czasu, robienia różnych jakichś rozwijających aktywności, wiecie, typu doświadczenia czegoś, pójścia, zobaczenia, spotkania, obejrzenia, zachwycenia się czymś razem ze swoją osobą. To tego typu energie mogą strzelczykom w relacjach towarzyszyć. No i strzelce pojedyncze teraz. Strzelce, które są, ach, tu jedna chciała, ale nie wypadła. Strzelce, które są pojedyncze, albo strzelce, które mają kogoś na oku. Zobaczymy, czy bardziej pracowe, czy bardziej miłosne rzeczy mi tutaj się pojawią. Co Wam ten nów we znaku wagi? Dla mnie to jest nie do wypowiedzenia. We wadze, w znaku wagi. Zobaczcie. Zobaczcie, co tam nam wyjdzie. Dobra. O, wow. Dobra. No, to bym powiedziała, że dwie energie nowiu macie. Mamy tutaj kartę Eremity, czyli człowieka mądrego, stojącego na szczycie góry, który ma niezapaloną latarnię. A co podczas nowiu jest niezapalone na niebie? Księżyc. I ten starzec ściąga gwiazdy z nieba i on za chwilę tę latarnię zapali. Ale zanim zapali tę latarnię, to być może ta ciemność nowiu jest dobrym czasem na to, żeby sobie coś przemyśleć. Jest wskazówka dla strzelców pojedynczych, że mają sobie dokładnie przemyśleć to, co chcą przez najbliższy miesiąc robić. A w karcie umiarkowania jest poszukiwanie równowagi między różnymi strefami życia. Czy jeśli jesteś sam, sama, to na przykład musisz siedzieć dziesięć godzin w pracy, czy może jednak da się pracować przez osiem, jeśli ci oczywiście na to twoja sytuacja życiowa pozwala. Czy jeśli jestem sam, sama, to czy mogę się ten czas poświęcać na rozwijanie się w innych dziedzinach życia niż na przykład to, w, w czym się specjalizuję w swojej pracy zawodowej, czyli co mogę jeszcze robić po godzinach ze sobą, z tymi pozostałymi godzinami doby, żeby się rozwijać też jako człowiek, rozwijać się może w innej gałęzi niż ta, którą wykonuję zawodowo. No i tu jest takie budowanie takiej dobrej, stabilnej podstawy życiowej, w tym również finansowej, czyli raczej powinno być spokojnie. Nie to, że się nic nie dzieje, ale wszystko na takich stabilnych podstawach.
No i dużo przemyśleń. To u strzelca singla by tak było. Jeszcze jedna karta wskazówki dla singli i dla związkowców na ten nów. O, dwójka buław, czyli taka malutka brama, malutka brama przejścia. Albo komuś jest zimno, źle i marzy sobie już o wakacjach, które dopiero co się skończyły i planuje wakacje przyszłoroczne. Może tylko na razie palcem na mapie, albo szuka jakichś ofert, które będą tanie, jak za rok, to pewnie dużo taniej teraz jest, więc to by było pierwsze znaczenie. A drugie znaczenie by było takie, i to bardziej bym do tych singli powiedziała, bo przed chwilą o tym rozwoju zawodowym mówiłam. Tutaj mamy mędrca, mamy kogoś bardzo jeszcze nieopierzonego typu pachole i oczywiście metaforycznie, i człowieka, który jest doświadczony, który może być jakimś mentorem. Być może to jest wskazówka, żeby poradzenia, pora-, o poradzenie się kogoś, kto jest od nas bardziej biegły w tej dziedzinie, która nas interesuje, zgłębienie tych tajników, tak jak ten młodzieniec zgłębia ten globus, żeby w przyszłości przejść przez tę bramę. To może być jakaś kwestia dotycząca rozwoju indywidualnego danego człowieka, no pewnie twojego. Więc tutaj zaczerpnijcie jakiejś wiedzy. Może ktoś się będzie zapisywać do jakiejś szkoły, na jakiś kurs, może jakieś dofinansowanie w pracy, może jakieś studia podyplomowe, może po prostu pójście na studia. I to wiecie, w, w żadnym wieku nie jest wykluczone. No to co, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dzięki piękne wszystkim barankom, lwom i strzelczykom. Życzę Wam owocnych przemyśleń w nowiu i nie tylko. No i później fajnych realizacji, spełniania tych wszystkich y, ciekawych planów i te, które nam służą przy, y, przez kolejny miesiąc. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.